Wartość rynku wyrobów alkoholowych w Polsce szacuje się na około 10 miliardów. Jest to znaczący element państwowego budżetu. I tutaj w samym tym segmencie pojawiają się zmiany. O ile spożycie alkoholu, czyli dochód ze sprzedaży alkoholu czystego, wódki mocnej, spada na rzecz piwa i wina, o tyle segment alkoholi premium, czyli tych wysublimowanych, wyszukanych, o dobrej jakości produktów, o wyższej cenie rośnie. Czyli wiąże się to nierozerwalnie ze zmianą sposobu, zmianą kultury picia. Jest wyraźnie zauważalny trend wśród polskich producentów, nie tylko polskich, również światowych producentów alkoholi. Zaczynają wprowadzać coraz więcej gatunków wódki premium. Mówię tutaj o alkoholach mocnych, tych powyżej 18%, bo chcą wpasować się w tendencje, trendy rynkowe oraz pojawia się coraz więcej alkoholi o obniżonej zawartości procentowej, po to, aby sprostać zmieniającym się gustom odbiorców. Ograniczeniami narzuconymi odgórnie, ograniczeniami, z którymi spotykają się wszyscy producenci polscy oraz producenci obcy w naszym kraju, to są bariery związane z ustawą o przeciwdziałaniu alkoholizmowi. Niektóre zapisy tej ustawy sięgają roku 50, 56. W efekcie w zasadzie alkoholu, czyli jednego z trzech najbardziej rozpoznawalnych produktów polskich, nie można reklamować nigdzie poza zamkniętymi imprezami. Moim skromnym zdaniem należałoby pomyśleć nad troszeczkę innym ukierunkowaniem tych ograniczeń. Nie wszyscy wiedzą, że brandy kojarzone jako rdzennie polskie takowymi już w tej chwili nie są. I żeby zaistnieć na rynkach światowych, należy to wesprzeć gigantycznymi nakładami na PR, na reklamę. W tym miejscu małe wytwórnie, polskie wytwórnie alkoholi, alkoholi premium, starające się zaistnieć na rynkach światowych, napotykają na gigantyczne problemy. Można tutaj dać za przykład chociażby rynek Wielkiej Brytanii, gdzie producenci, dystrybutorzy alkoholu nie napotykają na tego typu ograniczenia. Dość takim humorystycznym przykładem jest to, że mieszkańcy Zgorzelca mogą kupić przez internet alkohol z Görlitz, czyli z niemieckiego miasta położonego tuż za drugim brzegiem rzeki. Natomiast w Polsce łatwiej jest kupić przez internet broń niż alkohol.